Wiesz, ostatnio zastanawiałem się nad sensem życia i znalazłem kilka interesujących cytatów. Na przykład Stanisław Jerzy Lec powiedział, by dojść do źródła, trzeba płynąć pod prąd. Co o tym myślisz?
To ciekawe spostrzeżenie. Przypomina mi to inny cytat. Tylko zdechłe ryby płyną z prądem. Wydaje się, że oba podkreślają wartość indywidualności i odwagi w dążeniu do celów.
Zgadzam się. Ale czy nie jest tak, że często wiemy, co jest lepsze, a i tak wybieramy gorsze opcje? Jak mówił Owidiusz, widzę rzeczy lepsze i popieram je, a idę za gorszymi.
To prawda, ale może właśnie w tym tkwi piękno życia. Oscar Wilde twierdził, że tajemnica życia leży w poszukiwaniu piękna. Może to właśnie te nasze wybory i błędy czynią życie interesującym?
Masz rację. Robin Williams powiedział kiedyś, mamy wiele do nauczenia i zawsze znajdziemy interesujące rzeczy. Nawet błędy mogą być cudowne. Może kluczem jest po prostu cieszenie się podróżą niezależnie od tego, dokąd nas zaprowadzi.
Dokładnie, jak mówi jedno z przysłów. Szczęście nie jest stacją, do której dojeżdżasz, lecz sposobem podróżowania. Może po prostu powinniśmy skupić się na tym, by cieszyć się każdą chwilą, zamiast ciągle dążyć do jakiegoś odległego celu.
A co wy o tym sądzicie?
Napiszcie koniecznie w komentarzu.